Ernest Bryl. Ta ziemia, taka czysta, Jakby umieciona skrzydłem aniołów, cicha i równinna, Tyle już wycierpiała, a zawsze dziecinna, Ufa, że dobroć jest tylko dobrocią, a prawo tak jest prawem. Jak pola się złocą, kiedy żyto dojrzewa, jak zimą śnieg pada. Tu wierzą wciąż, że sąsiad szanuje sąsiada, że chleb jest święty, a jeszcze świętsza praca. Ta ziemia wielkiej myśli, kiedy ją zdeptano, jak ogień, tysiąc iskier, tysiąc wielkich ludzi, rozrzuciła po świecie. Kto Pustynię budził, kto gasił żar równika, kto topił lodowiec, jeśli nie iskry jej. Wielcy synowie wpół umarli z tęsknoty. Teraz powróceni w jedno wspólne ognisko zbudują na ziemi więcej, niż ktokolwiek widzę to ja ślepy. W dalekich ziemiach, za to umierali moi ojcowie, za gniazdo bociana, za chleb za tę równinę co niepokalana za to powietrze ze wszystkich mądrości najzdrowsze za ludzi zgodnych mądrych i cierpliwych za najwierniejszych zwiernych uczciwych z uczciwych za moją ojczyznę polszczyznę masowsze. w dalekich ziemiach za to umierali